Siema, z tej strony Krzysznik i dziś zagramy sobie w nową dosyć gierkę free to play oczywiście, Conqueror's Blade. Co to jest za gra? Gra to jest, nie wiem, jak to można nazwać, MMORPG, ale do sedna, co chciałbym przekazać w tym odcinku? Jakieś porady na początek, bo z tego, co widziałem, nikt nie nagrywał, no to mogę się pokusić. Tak. Omówimy. Co jest w tej grze? W tej grze jest waluta. Walutą jest, już wam pokazuję, srebro, tu jest srebro i brąz. Brąz to jest taki ten tańszy, srebro to trochę droższe. Do tego wchodzi jeszcze honor i Sovereign. Nie wiem, jak to się czyta, ale to jest już waluta premium. Premium pod F6 mamy rzeczy kosmetyczne w sumie. I jest taki jakby skrzynia starter pack. To tylko raz można. Ta gra nie jest jakaś pay to win, tylko skill to win. <laughs> Prędzej. Nie tak, że skill za bardzo, ale już ten. Jak to się nie skill, tylko zgranie drużyny. Dobra, co mamy jeszcze w tej przecudownej gierce? Mamy jeszcze questy. Questy, nie mylicie się. Questy jak w każdej innej gierce. Pod L wam pokażę. Tutaj są questy. I do wygrania na przykład jest, raczej nie do wygrania. Nagrody są exp, brąz i tak dalej. Questy jak każde inne. Tu są normalne, taka fabuła, fabularne. Tutaj są tygodniowe. One są raz w tygodniu, co poniedziałek się resetują. To jest jakby Battle Pass, z tego co mogę to nazwać. Szału nie ma, ale jak ktoś chce, to może kupić. Nic się nie stanie. To tylko od was zależy. Dobra, jak już omówiliśmy, że są questy, to co jeszcze jest? Są tryby i jednostki. Tak, tryby i jednostki.
Już wam pokazuję, co tutaj jest. Pod P jest w sumie nasza postać. Tak. Tutaj ona ma skille. Drzewko takie. Tutaj się to wykupuje za honor. Czyli za te mastery pointy, przepraszam was. Dobra. Tutaj mogę sobie odblokować akurat strzałę. Tak to pokazuję. Będę tak lepiej strzelał. <laughs> Lepszy damage. Tak, pod P jest to. Pod już to znajduję, co pod U są tutaj, jak to się mówi, jednostki, które mamy w nabyciu, które są naszymi. Mill, ranged, kawaleria. Kawalerii żadnej nie posiadam i dobra. Tu jest drzewko technologiczne. Odblokowujesz jak na przykład w World of Tanks i tak dalej. To tutaj już płacisz honorem na przykład za odblokowywanie. A honor zdobywa się z bitew. Tutaj płacisz Collection XP. To też się dropi jakoś chyba z misji albo ze skrzynek. Tryby jakie są, to jest treningowy, field, czyli takie na bitwy o ziemię jakby to nazwać. Jest oblężenie 15 na 15. To jeśli my zajmiemy wszystkie flagi, to wygrywamy. Tutaj Iron Maid Mode, nie wiem, co to dokładnie jest, ale tu jest chyba przejąć cudzą bazę. Tak, z tego co przeczytać. Są ekspedycje. Ekspedycje, no. Ekspedycja przeciwko NPC-tom i tam bronisz albo atakujesz. Na przykład tej możesz bronić, tej tylko bronisz, tą atakujesz, tą co pokazuję tutaj, ten fort i to chyba też. Tutaj już musisz atakować. Nie wiem dokładnie, bo ja wszystkich map nie grałem. Jest dużo tego. Czym większa ekspedycja, trójka, tym ciężsi przeciwnicy. Dobra. Już mamy za sobą. Co jest? Mapa. Mapa jak każda inna. Jest pod M. No i nie jest dosyć mała. Akurat tutaj jest bardzo duża. Tutaj już chyba nie ma tego.
To jest dotąd, ale czy tu coś jest? To tutaj nie wiem. Nie, tutaj już nic nie ma. Tutaj są tylko... To jest ta nasza mapa. I na przykład, żeby dojść, gdzie ja jestem, Szlifbeten, mojego głównego miasta, w którym się zrespiłem, Turul Varos, to jest kawał drogi. Na przykład są oznaczenia niebieskie. W niebieskich strefach nie możesz przyjmować cudzych na przykład tych kampów, czyli baz, znaczy miast, tam wiosek, jeśli jest niebieskie. A jeżeli tutaj już wszędzie na biało, to możesz oczywiście. Są w ogóle klany i tak dalej. To zaraz opowiem. A tu ścina przez ten śnieg, czy to jest? Dobra. Jest jeszcze pustynia i tak dalej, ale to już jest bardzo dużo. Ta gra jest bardzo duża. Bardzo rozbudowana. Tak. I tutaj jeszcze gildie i klany. Oczywiście mamy pokażę. Gildie i klany. Tak. One są pod, czyli co ja pierdzielę, pod N. I proszę bardzo, tutaj są pokazane, ile kto prestiżu dał. Prestiż jest od w sumie tych, od zadań dostajesz. I tutaj kto ile dał, levele jakie są. Tutaj już inne takie rzeczy. Jest House i Alliance. Alliance to jest gildia, to jest taki jakby klan. Alliance ma swoją tą bazę. Na przykład mogę dołączyć i tak dalej. Ale to nie jest tak, to jest istotne w sumie, bo czym większy ten, to Westberg, level 7. Czym większy level miasta, tym lepiej się tam w ogóle żyje i jest lepiej rozbudowane. Na przykład możesz craftować armaty. Te. Właśnie, jeszcze jakie tutaj jednostki polecam? Polecać to żadnych nie mogę. Każde są jakieś na swój sposób defensywne, ofensywne przeciwko danej tej. Mamy NPC-ów dużo, ale oni nie są tak bardzo przydatni. Kowal jedynie. Możesz tworzyć bronię. Na przykład taką broń czy coś. Skraftować, ale już nie mam drewna, żeby zrobić na przykład daną broń. Właśnie, takie rzeczy się dropi z barbariansów. Mogę wam pokazać. Wezmę konia.
I pojedziemy tutaj do Watchmana. Nie, to if. Teraz to zobaczmy. Ładuje się mapa i zaraz pokażę, jak to wygląda na mapie. Perspektywa mapy. Dobra. Tutaj jest chatka. Można... Nie, opuszczona jakby. Czekaj, opuszczona. O, opuszczona. I znalazłem w niej Dignite. Nie wiem, co to jest, ale się dowiem. Wszystko tutaj jest potrzebne, żeby ten ulepszać, raczej craftować zbroję. O, na przykład takich rebelsów pobijemy, żeby pokazać, jak to wygląda. Możesz zapłacić albo wejść w bitwę. Ja wejdę w bitwę. Na koniec jeszcze sobie opowiem o profesjach. I to by było w sumie na tyle potem, ale dobra. Mamy formację, a to już każdy obczai w sumie w samouczku. Dobra, strzelajcie w nich. O, na każdej bitwie są tacy generałowie, takie supply pointy. I tutaj możesz wymienić sobie jednostki. Dobra, ci barbariańscy rabusie. Rabusie zostali pokonani. Tak wygląda, jak każdą bitwę wygrasz. Dropi z nich typowe rzeczy, że na przykład, żeby dawać twoim ludziom. Exp i tak dalej. Exp, honor. I za to wszystko można robić tak, jak mówiłem. Przepraszam, że odcinek będzie długi, ale niestety trzeba opowiedzieć wszystko, co wiem. W sumie na tą chwilę, co ja wiem. Dobra. Skończyłem misję. Daily, on patrol. Wejdźmy do miasta.
I zaraz opowiem o postaciach. Postacie. Postacie są różne. Mamy klasy. Jak się wchodzi do gry, to tam się wybiera, nazywa. Tak jak w różnych grach, typu Metin. Tam potem wybierasz profesję. Ja na przykład wybrałem łucznika, jest jeszcze, nie wiem, jak to te. No są różne profesje, jest 6 chyba profesji, jest muszkiet, dużo. Dobra, odbierzmy questa i o, i odebrałem, zaliczyło. Tak więc, żeby odcinek nie był bardzo długi, to już się w sumie pożegnam i więcej newsów w sumie będziecie widzieć w tym tygodniu. Będę nagrywał, nie wiem, jakieś może bitewki, albo jeszcze poradnik do czegoś. I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Elo.